Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam we wtorek, tydzień świetlisty. Dzisiaj mamy Archanioła Michała. Więc zobaczmy, co chce dla nas powiedzieć. Intencje się palą. Jeden, dwa. I zapraszam. Dla jedyneczek, jaki mamy temat od Michała? Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. Czyli słuchajcie, jest podpowiedź, żeby się nie spieszyć. Żeby po prostu na przykład zostawić sprawy w boskiej opiece. Bo jest tak też czasami, że się rozwiązują w dziwny sposób taki, nie musimy nawet ingerować. Być może musicie na przykład zaciągnąć jakieś opinii, zdobyć jakieś informacje, bo nie ma tyle, żeby tą decyzję odpowiednio podjąć. Być może mm, dowiedzieć się o jakichś jeszcze opcjach, o jakichś alternatywach, tak? Żeby tu nie było po prostu presji. Jeżeli nawet jesteście naciskani, dajcie sobie chwilę. Poproście o chwilę czasu do namysłu. Nie musicie zawsze odpowiadać od razu, reagować od razu. Ma, macie prawo na, na przemyślenie, tak? I to jest po prostu mądre. Więc tutaj też na przykład nie podpisywać od razu jakichś takich papierów, tak? Gdzieś tutaj e, impulsywnie po prostu nie podchodzić do tematu. No i okej, mamy jeszcze tutaj modlitwę, y, którą możecie wykorzystać. Ona mówi tak. Archaniele Micha- Michale, proszę Cię, pomóż mi być silnym i odprężonym, kiedy zbliżam się do danej sytuacji. Przypomnij mi o odłączeniu się i cofnięciu, pozwalając tym samym na naturalny jej rozwój. Okej. Tutaj też jeszcze przed decyzją, wiecie, jak nie na prędko czy coś tam, zawsze mówimy przespać się z decyzją jakąś. Dobrze jest na spokojnie, bez emocji, wiecie, na wypuszczonym oddechu. Czasami trzeba tutaj zwrócić się w kierunku faktów, logiki, czasami wybierać też sercem, w zależności jaką sytuację mamy. O tym tutaj jest mowa. U każdego to będzie, słuchajcie, co innego. Dobrze, dwójeczki. Dwójeczki, o proszę, jak macie, macie ko- korzystny wynik w jakiejś sprawie. To jest podpowiedź, że jesteście bezpieczni w jakiejś sytuacji, bezpieczni właśnie w jakimś z kolei w wyborze, w jakimś kierunku i tu będzie korzystny wynik wa- waszych działań, waszego zaangażowania, waszych wyborów. Tutaj właśnie jakaś, nie wiem, pracowitość przyniesie korzyść, nowa relacja będzie fajna, wartościowa, długoterminowa, <clears throat> przepraszam. Być może tutaj dostaniecie, <clears throat> a czakra gardła się blokuje, Wy, wymarzoną pracę, yy, tak? Być może właśnie musicie zadbać o ten korzystny wynik i porozmawiać z kimś, przeprowadzić jakąś rozmowę, skonfrontować się z kimś, z czymś, dlatego mi się blokuje ta czakra gardła. E, może wypowiedzieć tutaj swoją opinię. E, może tutaj będą egzaminy i też trzeba się wypowiadać, tak? Więc e, nie, nie być w lęku. E, tutaj może być powiedziane, że też w jakiejś, nie wiem, inwestycji, sytuacji nie będzie brakowało pieniędzy. E, pojawi się też na przykład temat jakiegoś wsparcia, pomocy, uzdrowienia, e, różne tematy. U każdego coś innego, ale mamy korzystny wynik, więc super. Modlitwa. Dziękuję Ci za wyklarowanie sytuacji, która jest idealna i sprawiedliwa dla każdego, kogo dotyczy. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za pomoc w zaufaniu i podtrzymywaniu wiary. Super. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego, najlepszego.